Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Dzień dobry, witam Was w niedzielę. Ja od rana szyłam maseczki, dlatego też wyglądam tak niewyjściowo, ale stwierdziłam, że się do Was odezwę i tak jak wczoraj mówiłam, chcieliśmy kupić Rysiowi fotelik do roweru, żeby mógł jeździć z moimi rodzicami na wycieczki rowerowe. My może też zaczniemy, tylko Mateusz nie ma roweru, więc musimy jakoś o tym pomyśleć. Natomiast wczoraj sobie oglądałam te foteliki i chciałabym Wam pokazać, jakie wybrałam. Tak jak Wam ostatnio pokazywałam, włączyłam tą wtyczkę Letyshops i właśnie tutaj wyświetliło mi się, że na stronie Decathlonu też jest zniżka, więc zaloguję się. I tutaj, jak widzicie, już się zalogowałam na moje konto. I pokazuje mi, że cashback to 1,5%. Wybrałam ten fotelik, tutaj właśnie mi się pojawiło, że powinnam aktywować zwrot gotówki, więc przechodzę przez stronę Letyshops, żeby właśnie ten zwrot otrzymać. O, zwrot gotówki został aktywowany, więc przechodzę do koszyka. I tak jak Wam mówiłam, zdecydowałam się kupić taki fotelik. My chcemy, żeby był on mocowany na bagażnik, a nie na kierownicę roweru. Więc tak, przejdź dalej. Tak jak widzicie, moje zamówienie się udało. Miałam trochę problem z zalogowaniem się do PayPala, bo tym sposobem płatności jednak zdecydowałam się zapłacić, ale się udało i czekamy, aż fotelik przyjdzie do nas. Tak jak Wam pokazywałam właśnie tutaj, pokazuję też, czy właśnie zwrot gotówki jest aktywny, czy nie. Tutaj również macie w takiej pomniejszonej wersji różne sklepy, które są dostępne. Tutaj poleć znajomemu, wtedy otrzymasz 15% zwrotu ich gotówki. I tutaj możecie właśnie zobaczyć, jak to wygląda. Właśnie. Chciałabym też zrobić zakupy w Lidlu, ponieważ ostatnio nie był dostępny czajnik, a widziałam, że tu jest dość duży cashback w sklepie Lidla. A my chcielibyśmy kupić taki ładny różowy czajnik. Ciekawe, czy już jest dostępny.
Czajnik, o ten. I ja bym chciała różowy. O, niestety nie jest dostępny. No dobra, to będę czekać, ale jak możecie zobaczyć, w Lidlu jest też duży zwrot gotówki. Jest on powiększony ostatnio, więc polecam Wam robić zakupy, jeśli czegoś potrzebujecie. Tutaj, o, często pytacie, skąd mam chlebak. Chlebak jest z Lidla i jest to właśnie ten. On kosztuje 50 zł i również możecie dostać cashback ze sklepu Lidl. Kto się tutaj obudził? Halo? Wyszedłeś z pokoiku? Rosiul? Roszardzik? <laughs> Co, słodziaku? Robimy zakupy? Czekamy teraz, aż przyjdzie nasza paczka. Na pewno Wam pokażemy w którymś z kolejnych vlogów. Tymczasem do zobaczenia. Oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć stronę Letyshops, to w opisie będzie link właśnie do strony oraz do wtyczki, którą możecie pobrać. Dzięki tej wtyczce, jeśli będziecie w sklepie, w którym jest dostępny cashback, będziecie mogli go właśnie otrzymać. Ona Wam o nim przypomni. My tutaj jemy jogurt kokosowy i idziemy się bawić zaraz. A Rosiul ma taki obdarty nosek, dlatego że wczoraj byliśmy u moich rodziców na działce i się przewrócił tam. I sobie zdarł skórkę, nie? Tak. No. Dobra. My idziemy się bawić i odezwiemy się później. Pa, pa! Miałam lekcję, umyłam podłogę, jak widzicie. Myję podłogę chyba codziennie i Ala powiedziała, żebym się ogarnęła i ograniczyła to do raz na 2 dni. Ale tak, chciałam wam powiedzieć, że dostałam paczkę. Szczerze mówiąc, nie wiem, co jest w tej paczce. Jakiś czas temu właśnie, bo tutaj widzę, że to jest z butiku, który jakiś czas temu do mnie napisał na Instagramie, czy nie chciałabym dostać właśnie nowości. Powiedziałam, że jasne, chętnie zobaczę nowości z ich sklepu. I myślałam, że ich nigdy nie dostanę, bo bardzo długo to trwało. Ale w końcu przyszło i Mateusz mi właśnie odebrał paczkę, ze względu na to, że wszystko już zrobiłam, no to mogę się za to zabrać i wam właśnie tutaj otworzę na vlogu, bo zupełnie nie wiem, co tam jest. Nie odzywali się do mnie, że coś wysłali, a naprawdę dawno temu już pytali o numer paczkomatu, więc spróbuję to otworzyć i zobaczymy, co będzie w środku. Mamy w końcu tak czyściutko w domu, bo moi rodzice zabrali Rożka do naszego starego domu, bo tam jest ogródek i moja mama stwierdziła, że sobie pochodzi, a ja w tym czasie miałam lekcję, więc pojechali z nim właśnie tam.
Bo teraz tutaj nie wychodzimy za bardzo do Banina, bo nagle ludzie zaczęli chodzić do lasu, od kiedy jest koronawirus. Więc zdecydowałam, że lepiej, żeby pojechał tam. I dobra, otwieramy. Mateusz też jest bardzo ciekawy, co tam będzie.
O, trzymaj.
Ja lubię w ogóle szary papier, ładnie zapakowany.
O. <coughs>
Wow!
Ja też chcę.
Uuu. O, uwielbiam liściki, jaka ładna koperta. O, dobra, to tutaj macie kod. Nawet nie wiedziałam, naprawdę, więc na KINGA10 macie 10% zniżki w tym butiku. Wow, jakaś sukienka? Bo ma taki materiał błyszczący. Tak, widziałam, że słodycze, ale no ani... No weź, Rafaello!
Mogę wziąć i tak.
<laughs> Dziękujemy bardzo za paczkę. Zaraz przymierzymy i zobaczymy, jak się będę prezentować w tym. No, ale mógłbyś się ze mną podzielić słodyczami.
No podzielę, przecież nie jem.
Okej, sukienka wygląda tak i widać pranie, ale jestem zaskoczona, bo nigdy takiej sukienki nie miałam i nie spodziewałam się, że będę w niej dobrze wyglądać, a nie jest najgorzej, tylko tu mi coś pacha się wylewa. Ale ogólnie jest całkiem nieźle. Co twoją głowę widać cały czas. Co myślisz?
Bardzo ładnie wyglądasz, jestem w szoku. Że...
Jesteś w szoku, że ładnie wygląda?
Nie, że... No bo nie widziałem cię nigdy w takiej sukience.
No.
Ślicznie wyglądasz.
Tak, i te skarpetki. Więc tak, polecamy. Ładna sukienka. Poszukam linka i wam wstawię, oczywiście. I korzystajcie z 10% zniżki. Fajna niespodzianka, nie wiedziałam w ogóle, że taką paczkę dostanę.
No. Mój bomber. Kocham cię. Kocham cię, mój wariacie.
Kujesz z mamą? Co jest w środku? No. Co tam jest?
Papierki dla Rocha. Ja. O, dobra.
Gumeczka! Ojejku, i torbę dostaliśmy!
Możesz przeczytać.
Wow!
Jeszcze Kinga z przyszłości się tutaj wbije i powie, że na cycki od Kingi macie minus 10% w sklepie Matka Forever. Co prawda te rzeczy coś słabo pokazałam, urwał mi się filmik, natomiast gumkę noszę, kolczyki cyckowe noszę, torbę noszę, jak możecie zobaczyć na innych filmach i dziękuję bardzo za piękny liścik, bo od Matki Forever zawsze dostaję najfajniejsze liściki, naprawdę. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję, dziękuję i wchodźcie na sklep, bo... Tak! Bo tam są piękne rzeczy, naprawdę. Zapraszamy, tak. Cyckowe rzeczy są super, nie?